Cześć, z tej strony MichaelStriker. Witam ponownie na tym kanale. Dzisiaj zagram sobie w Minecrafta. Może jakaś seria z tego wyjdzie. Dobra, nazwijmy sobie świat. Nie wiem, jaką nazwę dać, nazwę świat. Świat, no. Świat, nazwę świat. No i to wszystko. Nie, nie będę nic zmieniał. Zobaczymy, jaki seed nam wyjdzie, jaki seed dostaniemy. I może się jakoś zagospodarujemy w jakimś miejscu, nie wiem. Może uda się znaleźć fajne miejsce na bazę, albo nie wiem, może jakiś bunkier zrobimy. Dobra. Teraz niech się załaduje. Niestety nie ma najlepszego sprzętu, więc no. To szybko się włącza. O, o, o. Mogą być lagi troszkę. U, u. Mogą być lagi. Mam coś nie tak. Musi się chyba mi świat do, doczytać. O, dobra, lepiej. Dobra, jest, jesteśmy w lesie świerk-, świerkowym. No i jest ocean i fajna wyspa. Ale na razie nie, my tu się nie... Musimy gdzieś iść gdzie indziej. Znajdzie, znajdziemy lepsze miejsce. Zbiorę, zbiorę sobie drewno teraz i... Dobra. Wszystko jest. Dobra. Dobra. Zbierzemy sobie drewna trochę więcej. Dobra. Teraz sobie weźmiemy i drzewo. Zaraz zbiorę to drzewo i idziemy do kopalni sobie zrobić jakieś lepsze tulce. Dobra. Tak, o, nawet sadzonkę dostaliśmy, fajnie. Dobra. Nie powinno się kopać w dół, wiem, ale no. Kto mi zabroni?
Czekaj, osiem plus trzy to jedenaście. Teraz. czternaście potrzebujemy tego. Wszystko, co tylko napada na razie mi będzie potrzebne, to na piecyk, yy, siekierę i kilof. A, balans więcej jest. O, nie. Dobra. Zniszczyliśmy ten. Dobra. No i chyba na razie to co? A, piecyk, no tak. Piecyk zrobimy. A może jakiś miecyk. Choć miecze są dosyć useless, mi się wydaje. Lepiej siekiery parę wywalę sobie. Tyle. Sobie to przenieść. Dobra, idziemy szukać fajnego miejsca. Jakiegoś na zamieszkanie. Nie, bo nieważne są surowce ten, tylko ważne jest miejsce do zamieszkania. Świetne rozumowanie. Dobra. O, owca. Sorry, owca. Sorry, owca potrzebuje wełny. Biedna owca. Drewno. Jestem ślepy. To jeszcze jedna owca była. Bo mi się przewidziało. Chyba mi się przewidziało. Jest ze mną źle. A, nie, nie przewidziałam ci. Tu jest. Dobra. Wełna się przyda. Na łóżko. Ale fajne jezioro. Kurde. No, jezioro, rzeka. Nie wiem. Jezioro, rzeka. Zbierzemy kilka. Trochę. Dobra. Mm. Fajna, fajna rzeka. No. Dobra. Idziemy. Boże. Nie ciekawe, gdzie by tu zrobić dom? Jakiś, na razie jakiś lokum, bo chcę się jeszcze w tym odcinku wybudować. Bo chociaż znaleźć miejsce na wybudowanie się.
<gasps> Wilki. Kurde, jakości nie mam. Ale fajnie. A ja mam w ogóle, widzowie, takie szczęście, o, ja mam takie szczęście, że jak chcę coś znaleźć, przykładowo chcę wilka chcę oswoić, nie? Yy, no to nie mogę, jest na początku gry widzę, gdy nie mam kości, a potem jak chcę, mam kości, to nie mogę znaleźć żadnego wilka. Prawda. Dziwny jestem. Hmm. Ja chyba mam pomysł. To fajny pomysł. Tak. Tu się wbuduję. Zrobię sobie te, takie pomieszczenie. Tutaj się wbuduję, zrobię taki ten i tam będę miał dom. Perfekto plan. Tylko najgorsze jest to, że nie wiem... Wow. Tak blisko spawna. Dobra. Teraz tylko jest problem, że ja mam trochę ograniczony czas. No, piętnaście minut. Dobra. Zacznę od razu się budować tutaj. Tam tylko się tak, tutaj się wbudujemy i tutaj sobie zrobimy dom. Plan potwierdzony. Potwierdzone info. Nie, nie umiem skakać. Minecraft. No. Tutaj będzie wejście i tutaj będzie taras. O tak. O nie, nie mam jedzenia. Dobra. Jedną wełnę mam. Drewno się znajdę na spokojnie, ale jedziemy. Dobra. Jeszcze jedno. Tak, tutaj będzie wejście.
Nie wiem, ile już nagrywanie trwa. Co tam? Jest problem. Jest bardzo duży problem. Nie mam łopaty. Już mam. Fajnie. Gravel. No, na gorsze chyba miejsce trafić nie mogłem. Dobra. Tutaj. Bo na razie w jednej linii prostej będę szedł i potem dopiero... Nic nie widzę. Kurde. Drzewo jakieś muszę ściąć albo do kopalni jakieś iść. Pięć za. Będę miał pochodnie. Dobra. No i koniec, dobra. Yy, teraz sobie przepalimy to drewno. Potrzebuję pochodni. No, spróbuję jak na razie pochodni. A nie ma pochodni żadnej. Gdzie jest mój... A, już się tak zastanawiałem, gdzie jest mój crafting? Dobra. Dobra, idziemy spać. Dobra, mamy trochę tego. I teraz patyki i to. Dobra. Pochodni dość dużo jest. Czyli jest dobra. O! Naprawdę. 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 Nienawidzę siebie. Dobra, nieważne, nieważne już. Nie potrzebuję na, na razie węgla drzewnego.
Dobra. <clears throat> Tam jest, tam jeszcze jest węgiel. Ja pi-, nie no. Ja specjalnie szłem po tamto drzewo kosiłem, a ładnie nawet wyglądało, że okazało się, że jak wezmę pochodnie, zobaczę tu i od razu mam węgiel. Moje szczęście jest... Dobra. Mam takie szczęście duże. Dobra. Jeszcze, jeszcze to wymyśliłem sobie jakieś przekopywanie się przez całą tą pies. Albo nie umiem skakać, nie umiem parkoura. Nie umiem, nie umiem parkurować. Dobra. Dobra, kopiemy się tutaj. No tak o. Dobra, i tutaj się zaczniemy kopać w tą stronę. Żeby się nie przekopać przez całą górę. O! O, chyba wiem, już jestem blisko. No, wiedziałem. A nie, nie to. Kontrol. Chyba zepsułem. Aha. Dobra, to też może być. Dobra, to też może być. Dobra. O kur... O! Nie wiedziałem, że tak głęboko jest. Dobra, to jest w dobrym miejscu jest. To nie, nie wyjdzie tak mi się jak chciałem, ale co poradzić? Life is life. W ogóle mm, może jakiegoś live'a spróbuję zrobić dzisiaj albo jutro. Nie, nie, jutro nie. W piątek może. Jakiegoś live'a strzelił. Strzelał. Nie wiem. Dobra, tyle wystarczy. Ciekawe, czy się przekopię z tym kilofem tutaj. Nie, okazało się, że nie.
O, dobra, przekopany. A, idealnie. Idealnie się przekopałem tam, gdzie miałem. Dobra. Jak tego skopię całe, to będzie fajnie. Będzie naprawdę fajnie. Wiecie, co mi się wydaje? Że to ja, ja to rozkopię poza odcinkiem. Bo to by... Czekajcie. Yy, F pięć. Bo kto, naprawdę kto by chciał yy, oglądać, jak kopię to, kopię kobla cały czas na odcinku, jeszcze żeby odcinek był za długi, o, żeby był za długi i żeby, no, nie mógł wstawić, tak na marno praca cała. No więc mi się wydaje, że tutaj zakończymy ten odcinek. W kolejnym odcinku może uda mi się zrobić, żeby były te odcinki dłuższe jakoś. No i w kolejnym odcinku już będzie to raczej wykopane z Minecrafta, jeśli wam się w ogóle spodoba Minecraft, napiszcie w komentarzach, jak, jak wam się podoba. Yy, no. No to do zobaczenia. Mnie czeka jeszcze dużo kopania. Jeśli dzisiaj może odcinek z Doorsów wyleci, więc no. See you next time.